Czarna czy zielona herbata w torebkach to napój, którego nie może zabraknąć w żadnym domu. Pijemy ją ze względu na jej smak oraz korzystne właściwości dla naszego zdrowia. Rzadko kiedy zwracamy uwagę jednak na fakt, iż nawet torebki po herbacie można ponownie wykorzystać. Dla wielu osób torebki te to przedmioty jednorazowego użytku. Jedna torebka to jeden kubek herbaty. Potem ląduje ona w koszu na śmieci. Nawet jeśli koncepcja zalewania torebki po raz drugi wydaje Ci się nieprzyjemna, istnieje wiele innych rzeczy, do których możesz jej użyć. Oto sposoby na wykorzystanie zużytych torebek po herbacie. Numer jeden. Jeśli masz siniaka, poparzenie słoneczne, ugryzła cię pszczoła albo komar, to możesz użyć torebki po herbacie jako kompresu. Torebka po herbacie przyniesie ulgę i zmniejszy stan zapalny. Numer dwa. Torebki po herbacie dobrze robią na zmęczone, napuchnięte oczy. Wystarczy, że położysz się na plecach i nałożysz torebki na twarz. Zawarta w herbacie tanina stymuluje krążenie krwi i redukuje efekt worów pod oczami. Numer trzy. Możesz użyć torebek do zrobienia kąpieli stóp. Ugotuj trzy do czterech zużytych torebek po herbacie w szklance wody przez dziesięć minut. Gdy napar wystygnie, namaczaj w nim stopy przez około dwudziestu do trzydziestu minut. Numer cztery. Drugi raz zaparzoną herbatę można też wykorzystać do mycia lustra i okien. Naprawdę dobrze sobie z tym radzi. Myślisz, że to wszystkie sposoby na wykorzystanie jej? O nie, oglądaj dalej. Jest ich naprawdę o wiele więcej. Numer pięć. Herbatę możesz wykorzystać do pozbycia się przykrego zapachu z lodówki. Efekt będzie taki sam, jak przy użyciu sody, a torebkę możesz łatwo wymieniać. Numer sześć. Herbata świetnie sobie też radzi z pochłanianiem przykrego zapachu z dywanu. Przechowuj zużyte torebki po herbacie w lodówce z odrobiną wody. Gdy będziesz mieć już tyle herbaty, by pokryć nią dywan, wyjmij ją z torebek. Wysuszoną, z odrobiną proszku do pieczenia, rozprowadź po dywanie, po dwudziestu minutach odkurz dywan. Numer siedem. Zużyte torebki po herbacie to sekretna broń ogrodników. Wsadź je do ziemi albo wykorzystaj do tworzenia kompostu lub jako podkład do doniczki. Numer osiem. W zależności od tego, jaką lubisz pić herbatę, jej smak może naprawdę wzbogacić twój makaron. Włóż zużytą torebkę do wody i jak się zagotuje, to wyjmij ją i wrzuć makaron. Warto spróbować tego efektu przy użyciu zielonej herbaty do ryżu i cynamonowej herbaty do owsianki. Numer dziewięć. Trzymanie torebek po herbacie w różnych miejscach mieszkania zmniejsza szanse, że w Twoim domu zadomowią się myszy. Mam nadzieję, że te opisane metody okażą się dla Ciebie przydatne i będziesz mógł wykorzystać zużyte torebki po herbacie po raz kolejny.